Witam Was po raz kolejny, ja jestem Speed Engine, a dzisiaj porozmawiamy sobie o najciekawszych rekordach, które zostały osiągnięte na legendarnym niemieckim torze Nürburg-, Nürburgring, no i głównie o rekordach na północnej pętli Nordschleife. I przed zaproszeniem Was do subskrypcji i zostawienia łapki, oczywiście jak Wam się podoba, chciałem też jak co tydzień, jak właściwie co dwa, no co tydzień, bo no w tamtym tygodniu nie było odcinka, ale to już mniejsza z tym. E, chciałbym po-, pozdrowić imiona osoby o imieniu Ambroży, chyba nie ma takich za dużo, oraz Ludmiły, też chyba za bardzo nie ma. No i myślę, że bez jakiegoś zbędnego przedłużenia możemy sobie powolutku zaczynać. A zaczniemy sobie od najśmieszniejszego, moim zdaniem, rekordu, jaki został ustanowiony na tym torze. I nadal tak uważam. I wiecie, przez nie wiem ile tam lat, na, e, przez tyle lat, na które i od tylu lat, e, na, który ten, przez tyle lat, ile istnieje ten tor, no nadal uważam, że jest to najśmieszniejszy i chyba <laughs> najfajniejszy rekord, jaki został ustanowiony tam. A jest to najszybszy siedmioosobowy samochód na północnej pętli Nordschleife. No, nie brzmi to jakoś zachwycająco. Siedmioosobowe samochody to albo są limuzyny, albo suwy. No i w tym przypadku jest to S U V. Ale śmieszy mnie to, że, że nie jest to żaden S U V typu Urus, Macan, Cayenne, nawet Purosangue, Purosangue, cokolwiek. Nie jest to żaden z takich wyższej półki. I jest to samochód, który możemy codziennie spotkać na ulicy, bo jest to, uwaga, nasza czeska Skoda Kodiaq R S. Czemu nasza? No bo w sumie nie wiem. Bo obok Polski jest, są Czechy. No, fajne, nie? Tak, Skoda Kodiaq R S jest najszybszym siedmioosobowym samochodem na świecie, co jest po prostu niesamowite. Yy, no i raczej nie nadaje się do sportu i upalania, bo waży ponad pra-, no, prawie dwie tony, ty-, bo dokładniej tysiąc osiemset pięć kilogramów. Prześwit średnio pozwala na wysokie prędkości, bo, yy, bo uwaga, prześwit wynosi sto osiemdziesiąt siedem milimetrów, co no, jest dość wysokie. Yy, jednak samochód ma takie ma lekkie akcenty sportowe, ta wersja R S dokładniej, no, ta zwykła nie ma. No tam kubełkowe fotele i tak dalej, to przyciąga uwagę, jeżeli patrzymy na ten samochód. dwieście czterdzieści koni mechanicznych, aż pięćset niutonometrów i ten sam silnik co w Tiguanie. Napęd na cztery koła i po dźwięku brzmi to jak, e, silnik V sześć, jednak no, muszę wam powiedzieć, że jesteście w ogromnym błędzie, e, bo w sumie sami posłuchajcie, jak to brzmi.
No jak sami słyszycie, jest to, no, brzmi jak fałszywy. Raczej nie ma co się po tym samochodzie dobrego yy, spodziewać. Tak jak mówiłem, tytuł mnie strasznie śmieszy i zawsze na przykład jest kanał yy, na Spotify'u, podcast, ale także kanał na YouTubie, M S T, Motoryzacyjny Skrót Tygodnia. No i tam też się z tego za każdym razem śmieję. Jeżeli ktoś wspomnie o Nürburgringu, to od razu przychodzi nam, im na myśl właśnie Skoda Kodiaq R S. No, niezła promocja dla Skody. Yy, No i czas to dziewięć minut dwadzieścia dziewięć sekund i osiemdziesiąt cztery setne. Yy, Działo się to osiemnastego maja dwa tysiące osiemnastego roku. No i prawdopodobnie rekord byłby pobity, gdyby istniało coś takiego jak Urus siedmiomiejscowy. I ciekawe, czy Włosi zdecydują się tylko na taką wersję tylko dlatego, żeby pobić zwykłą Skodę. No, może sobie zostawiam, może zostawiam ten rekord, żeby Skoda jeszcze coś tam miała. No i lecimy sobie dalej. Następnym y, ciekawym rekordem, ciekawym czasem, nie wiem jak to nazwałem, nie, nawet nie, nie pamiętam jak się nazywa ten odcinek. No, ciekawy, ciekawy rekord na Nürburgringu to najszybszy y, przednionapędowy samochód. No i tutaj działo się ciekawie w tym rekordzie, bo tutaj y, bardzo jakby były zmiany. Raz y, górował Civic, raz właśnie y, Megane, Clio. No, działo się ciekawie. Chyba raz było nawet, że jakaś dwójka B M W. Nie wiem, czy nawet były robione na przedni napęd. Chyba coś tam było z B M W, coś niemieckiego, nawet nie pamiętam. No ale aktualnie najszybszym przednionapędowym samochodem jest Renault Megane R S Trophy. I uwaga, jest wersja Trophy R, jednak ona nie pokonała tego czasu. Właściwie to nie wiem, czy nawet startowała, prawdopodobnie tak, ale zwykła Trophy, właściwie nie można jej nazwać zwykłej, bo jest to bardzo wzmocniona wersja Megane, jest po prostu szybsza, lepsza prawdopodobnie od wersji Trophy R. No i Renault zawsze, nie zawsze, no często właśnie królowało w tej kategorii. No i na razie dotychczas właśnie tak jest. No i ta najmocniejsza i prawie topowa wersja Megane, czyli jeden osiem turbo i trzysta koni mechanicznych. Jest to ta legendarna jednostka jeden osiem z turbo sprężarką.
która, uwaga, generuje trzysta koni mechanicznych, tak jak przed chwilą wspomniałem. No i wiecie, to jest taki niewinny silnik jeden osiem, który generuje aż trzysta koni mechanicznych, więc zawsze byłem pod tym francuskim samochodem, francuską producent, francuskim producentem bardzo pod wrażeniem, że z tak małej pojemności potrafią wskrzesić taką moc, a nawet większą, bo wersja Trophy R ma o dwadzieścia pięć koni mechanicznych więcej. Yy, nie, nie, dwadzieścia pięć koni mechanicznych jest więcej yy, Trophy ma od zwykłej R S. Do setki yy, startuje ten samochód natomiast w sześć sekund. Yy, czas, jaki osiągnął, yy, osiągnęła Meganka, to siedem minut dwadzieścia sekund i no sto setnych. No to dwadzieścia jeden sekund, nie? Nie wiem, dziwnie tutaj napisali. W sensie ja napisałem, coś źle tu pokręciłem. Więc jest to y, lepszy o ponad dwie minuty czas od <laughs> Kodiaka R S. No i przechodzimy dalej. E, najszybszy samochód z silnikiem typu Boxer. E, no to jest takie ciekawe, bo właściwie zastanówmy się, nikt nigdy się nie zastanawiał nad tym, jaki jest najszybszy samochód typu Boxer, z silnikiem typu Boxer. No bo wiecie, każdy się zastanawia, mm, najszybszy francuski samochód na Nürburgringu, najszybszy nawet na przykład e, S U V, najszybszy właśnie przednionapędowy, ale dlaczego nikt się nie zastanawia nad e, najszybszym samochodem na Nürburgringu z silnikiem typu Boxer? No nie wiem dlaczego, bo naprawdę wiąże się z tym naprawdę ciekawa historia. Najszybszy samochód z silnikiem typu Boxer na torze Nürburgring to Porsche dziewięćset pięćdziesiąt sześć numer zero zero siedem, jak Jamesa Bonda. E, osiągnął ten rekord Derek Bell, który między innymi jest znany z pięciu zwycięstw w Le Mans, trzech zwycięstwach w Daytonie i, i także był kierowcą Formuły jeden, jednak tam raczej mu się nie powodziło. Pracował on także przy projekcie właśnie tego samochodu, tej dziewięćset pięćdziesiąt sześć. E, torowe Porsche z silnikiem Boxer, nieprzystosowane do drogi. E, tym właśnie pobito rekord i uwaga, już bardzo dawno. No ale już o tym dalej. E, auto jest z tysiąc dziewięćset osiemdziesiątego drugiego roku, no i w tym samym czasie właśnie osiągnięto ten rekord. W tym samym roku. dwa przecinek sześć litra, też malutka pojemność. E, Boxer, no malutka pojemność jak na, uwaga, moc sześciuset trzydziestu pięciu koni mechanicznych. Bell nie osiągnął e, najlepszego okrążenia, przepraszam Was, pomyliło mi się, a zrobił to jego kolega Stefan Bilow. E, Below chyba, bo on jest Niemcem. No i osiągnięto ten rekord dwudziestego dziewiątego maja dwa tysiąc dziewięćset osiemdziesiątego drugiego roku, e, osiągając czas sześć minut i jedenaście, jedenaście sekund i szesnaście setnych.
Czyli o ponad minutę lepiej niż yy, Renault Megane wcześniej wspominane. No i yy, ostatnim tutaj yy, czasem, rekordem jest oczywiście rzecz, która, która jest najważniejsza na tym torze, czyli po prostu najszybszy samochód na torze Nurburgring. No i tutaj jest tak różnie, też się co jakiś czas to zmienia. No i właściwie ten rekord został niedawno pobity. Najszybszy samochód na Nürburgringu to Mercedes A M G One. Rekord niedawno pobity. Wcześniej było to Porsche dziewięćset jedenaście G T dwa R S. No, samochód tworzono i możliwe, że słyszeliście, bo ten samochód tworzono już od kilku lat i naprawdę zwlekano z tym. Coś tam nie wychodziło z, aero, z aerodynamiką. Silnik nie wchodził w ogóle, nie, nie wchodził do komory, no, do miejsca, gdzie ma być silnik, pod maskę. Pod właściwie to z tyłu jest ten samochód, ten silnik, no. Nie pod maskę, tylko pod... No tam, gdzie powinien być silnik e, centralnie umieszczony, nieważne. No i były bardzo duże problemy z tym samochodem, no ale w końcu wyszedł pod koniec właściwie tamtego roku. E, Jest on także na okładce mm, najlepszej gry pod słońcem, Forza Horizon pięć, ale to już nieważne. E, Właśnie a propos silnika, to silnik w tym samochodzie jest z Formuły jeden, więc można było się spodziewać, że jest to super, naprawdę szybki samochód ogólnie. Cena tego samochodu to jest trzynaście milionów złotych, więc raczej nie, po, nie kupicie sobie go tak, tak od, tak od co i sobie nim pojedziecie i pobicie, i pobijecie rekord na polskiej autostradzie. E, uwaga, moc tysiąc sześćdziesiąt trzy konie mechaniczne i czas sześć minut i trzydzieści pięć sekund sto, i sto trzydzieści osiem tysięcznych. E, I uwaga, sorry, wkradła się pomyłka, bo jeżeli chodziło, chodziło o poprzedni news z bokserem, nie news, tylko czas, to, yy, to było to siedem minut i jedenaście sekund. Źle to wpisałem, bo teraz właściwie zauważyłem, bo no bo jakby ma gorszy czas A M G One od tamtego Porsche dziewięćset pięćdziesiąt sześć, więc to by nie miało, nie mogło być tak. Więc przepraszam Was, wkradł się błąd, ale pomijmy to. E, e, natomiast Porsche, które wcześniej było rekordzistą tego toru, miało wcześniej czas sześć minut i czterdzieści trzy sekundy, a więc e, A M G One miał ten cza-, miał czas lepszy o no, osiem sekund. Rekord został uda-, u, u, ustanowiony czternastego listopada dwa tysiące dwudziestego drugiego roku, czyli całkiem niedawno, bo tam pięć miesięcy temu właściwie, już trochę więcej. No pięć miesięcy temu jakoś, sześć, pół roku temu już? No nieważne, tym, tym momentem, kiedy Kiedy zdaję sobie sprawę, jak ten czas szybko mija. Kończymy dzisiejszy odcinek. Mam nadzieję, że Wam się podobało. No i widzimy się no, za tydzień po prostu z innym ciekawym odcinkiem. No i ja się z Wami żegnam. Yy, żegnam Wam po raz... Czemu ja to mówię tyle razy? Co jest ze mną nie tak? Żegnam Was po raz setny. No i widzimy się za, za tydzień. Też to mówię drugi raz, o ja nie mogę. No to cześć. Pa. Co jest ze mną nie tak? E, cześć.